Siemano mordy, ja jestem FeeNeeKUwU, witam was bardzo serdecznie. W poprzednim odcinku obiecałem wam, że w tym odcinku stworzymy enchant, więc dokopałem się tutaj do diaksów. Najważniejszy to był cel w sumie na ten odcinek, dlatego że w poprzednim złożu, w poprzednim odcinku znaleźliśmy tylko trzy diaksy, co by nam starczyło tylko na kill-off, a nam jeszcze potrzebne są dwa diaksy na enchant. Tutaj słychać jakieś mopki, ale to zignorujmy. Musimy się wrócić do jaskini przez ten cały tunel, który kopałem i wykopać obsydian. Dobra, już czuję, że będzie problem z wyjściem w ogóle stąd. No trochę nam się pokomplikowane tutaj cave'y zrobiły, w ogóle muszę sobie ściszyć słuchawki, bo za głośno mam. No i co, robimy sobie diamentowy kill-off, pierwszy diaksowy kill-off na naszej serii. I teraz kolejne pytanie jest takie, czy potrzebujemy obsydianu tylko na enchant, czy potrzebujemy też na portal? Nie mam, szczerze mówiąc, zielonego pojęcia. Dobra, to co, musimy wykopać dwanaście, jeżeli chcemy na portal. No i widzimy się zaraz, jak będziemy mieli dwanaście w ekwipunku. Jezu, ale wolno to idzie. Dobra, i ostatni obsydian właśnie skopany, teraz musimy się wydostać stąd i po prostu pójść do góry. No i musimy ogarnąć książkę. Wydaje mi się, że z tym nie powinno być żadnego problemu. No ale zobaczymy, widzimy się na górze. Dobra, tak żeby było trochę śmieszniej, spróbujemy się wydostać po prostu naszą drogą, którą tutaj przyszliśmy. Wtedy nie będziemy musieli się kopać tak pionowo do góry. Nie mam pojęcia, czy to coś zmienia, którą, jaką drogą stąd wyjdziemy, ale tak dla samej ciekawości możemy spróbować powtórzyć naszą drogę. Tak właściwie to, o kurde, nie było nic trudnego, dlatego że jak wyszliśmy tutaj, to już było widać, że tu jest noc, czyli to jest raczej ta dobra strona. Szkoda, że w sensie takie światło nocne, nie wiem jak to wytłumaczyć, wiecie o co chodzi mm, na pewno, jeżeli gracie w Minecrafta. Ogólnie to wyszliśmy sobie i tu będzie rzeź na pewno, więc musimy odpalić sprinta i jak najszybciej biec do naszego domku, żeby nas nic nie zabiło, bo już strzelają do nas jakieś szkielety. Problem jest taki, że też nie do końca wiem, z której strony mamy ten domek. Widzę tutaj góry. Ej, to chyba nie w tą stronę pobiegliśmy. Ciężko jest mi się tak, wiecie, zorganizować, jak nagle wybiegłem i muszę biec gdzieś przed siebie, bo ja nawet nie wiem, po której stronie od domku jesteśmy. Mam nadzieję, że teraz biegnę w dobrą stronę, ale nie jestem tego totalnie pewien. Myślę, że najważniejsze, co musimy znaleźć, to po prostu są te drzewa takie, wiecie. Dobra, tutaj jest ta jaskinia, w której byliśmy i teraz z której strony my mogliśmy tutaj przyjść? W sumie to mogliśmy tutaj przyjść z każdej strony. Wydaje mi się, że na pewno tam nie szliśmy, bo tam są taki jest brzuskowy biom, przez który no nie przypominam sobie, żebyśmy przechodzili. Jeśli chodzi o te góry, to one mi się kojarzą z tym, że przechodziliśmy obok nich i stwierdziłem, że nie, góry to na pewno nie jest to, co chcemy, dlatego skręciłem w jakąś inną stronę. Kurde, no tych mobków się tutaj respi coraz więcej, więc zaraz pewnie będę miał przerąbane. Okej, dobra, znalazłem, widzę tam te drzewa i to jest chyba nasz domek, więc udało nam się całe szczęście trafić. Okazało się, że wcześniej pobiegliśmy w ogóle w zupełnie inną stronę niż mieliśmy biec. Zbierzmy sobie... Aha, nie zbiorę sobie tej trzciny, bo nie ma miejsca w ekwipunku. To chodźmy sobie odłożyć itemy, prześpijmy się i chodźmy zabijać krowy. Dobra, odłóżmy sobie większość itemów, które nazbieraliśmy. Strasznie dużo żelaza mamy, ale to chyba dobrze, on nam się przyda. Złoto nie będzie nam na pewno aż tak przydatne, no ale jak mamy, to nie będę wybrzydzać. Nie zbieraliśmy węgla, tak dosyć celowo, trochę też nie. Może być z tym później problem, jak będziemy chcieli coś przepalić, no ale trudno się mówi. Najwyżej następnym razem jak pójdziemy, to będziemy zbierać węgiel, a nie żelazo. Dobra, odkładamy diaksy, żeby ich nie stracić. Trochę szkoda by było, żeby wiecie, sześć diamentów gdzieś nam przepadło po drodze. Tym bardziej, że dwa nam są potrzebne na enchant. Okej, jeśli chodzi o tą trzcinę, no to dwie sobie odsadzimy, trzy sobie zostawimy, bo potrzebujemy tylko na jedną książkę z chillera. I teraz przybiegliśmy z tej strony, tam jak przybiegaliśmy, to widać było krowy. My chcemy pójść zabić tylko jedną, jeżeli tylko jedną będziemy musieli zabić, żeby wydropić skórę. Trzymajmy kciuki za to, żeby wydropiła nam skórę. Dobra, czy wydropiła nam skórę? Oczywiście, że tak, mamy jedną skórę, tutaj jest zombiak. Zbierzmy sobie z niego expa. No i wracajmy do naszej bazy. Mam wrażenie, że trochę za dużo sprintuję i zaraz to na mnie jakoś odbije w sposób taki, że nie będę miał jedzenia, no ale trudno życie. I tak naprawdę spodziewałem się, że zrobienie tego enchantu zajmie mi z godzinę, gdzie nagrywam ten odcinek jakieś piętnaście minut, pewnie nawet niecałe, więc dosyć śmiesznie. Dobra, to co chyba wszystkie materiały potrzebne mamy, więc na początku robimy sobie papier, robimy sobie książkę, teraz dwa diamenty, obsydian i mamy enchant. Tutaj zrobię jakieś ujęcie na miniaturkę, mam nadzieję, że wyszło dosyć spoko. Odłożymy sobie te cztery nasze diamenty. Teraz jest problem, co chcemy robić dalej, ponieważ dalej tak jakby sobie nic nie zaplanowałem, żadnego planu na ten odcinek, no bo tak jak już wspominałem, wydawało mi się, że znalezienie tych diamentów zajmie mi no dosyć sporo czasu, ale stwierdziłem, że poza odcinkiem je znajdę, więc no przez to odcinek będzie troszeczkę krótszy, jeżeli już zaczniemy od momentu, w którym znalazłem diamenty, ale przez to nie będzie takiej niepewności, czy ja w ogóle te diamenty znajdę, no bo sytuacja mogła wyglądać tak, że mogłem kopać trzydzieści minut i tych diamentów nie znaleźć wcale. Dobra, wiecie co? Chciałem sobie zrobić farmę zboża gdzieś tutaj, ale wydaje mi się, że jeżeli zrobimy na zewnątrz, to jakiejś super mega straty nie będzie, więc możemy sobie wziąć kobla i po prostu zrobić ścieżkę od naszego domku w miejsce, w którym będzie nasza farma. Tylko problem polega na tym, że ja jeszcze nie wiem, gdzie będzie nasza farma. Myślicie, że jakbym zrobił farmę na dachu tak jakby naszego domku, w sensie no tutaj na górce, to by to ładnie wyglądało, czyli raczej troszeczkę słabo. Jeśli chodzi o to miejsce, to wygląda tak dosyć równo, w sensie, no nie wiem, czy to będzie ładnie wyglądać, jeżeli tutaj zrobimy jakąś farmę. Na pewno musielibyśmy to trochę wyrównać, tutaj zrobić jakieś barierki, ale może znajdziemy jakieś lepsze miejsce, a tutaj zostanie nam miejsce na jakieś inne pomysły. Na pewno chciałbym zrobić tą farmę gdzieś w okolicy naszego domku, ponieważ jeżeli będziemy coś budowali tutaj, czy spędzali czas, to, to te rośliny będą nam rosły. Jedna farma na pewno będzie pod spodem, w podziemiach, ale drugą też fajnie by było zrobić. Ogólnie kusi mnie wybudowanie tutaj farmy w powietrzu, tylko nie za bardzo wiem, jak to będzie wyglądać, czy to taki, wiecie, taki domek z drewna i w tym domku po prostu będzie farma. Możemy spróbować to zrobić, tylko tam będzie samo zboże, raczej bez zwierząt i pytanie, czy to będzie ładnie wyglądać. W sensie wejściem na pewno będzie jakiś taki wpływ wodą do góry, ale póki co to jest plan.
Nie wiem, czy chcę go realizować, muszę się chwilę zastanowić nad tym. Dobra, wiecie co, przekonałem się do tego planu, wydaje mi się, że to tak futurystycznie będzie wyglądać, jeżeli zrobimy taki domek z drewna gdzieś w powietrzu. Tylko zróbmy sobie może trzy wiaderka i nabierzmy w nie wody. Nie wiem, dwa nam by wystarczyły, dlatego że w sumie w powietrzu moglibyśmy zrobić z dwóch już nieskończone źródełko wody, tylko pytanie, czy nie będziemy chcieli dziś jednego po drodze użyć, no i wtedy to by nam mogło po prostu przeszkodzić. Dobra, jest środek dnia, więc też nie musimy się za bardzo porą przejmować. I co, w tym miejscu wejść do góry? Próbujmy. Kurde, słaby mam rendering. Mam nadzieję, że jeżeli ustawię na osiem chunków, to nie będzie zacinać, ale no sprawdźmy. Wow, dobra, teraz się ładuje chwilę, ale już jest chyba ok, więc możemy sobie zostawić tam jakaś w ogóle kozacka górka, jest fajnie to wygląda. Myślę, że będziemy mogli tam coś w przyszłości wbudować, albo tam zrobić takie, wiecie, jedno piętro farmy, drugie piętro, trzecie. Ale tam śnieg będzie padać, nie wiadomo dokładnie gdzie, więc chyba nie ma sensu. Tam też jakaś polana jest. Wow, mamy dosyć fajną okolicę tutaj do rozbudowania się. Oczywiście, jeżeli będziemy mieli na to czas i siły, no ale zobaczymy. Tam trzciny w ogóle jest więcej. Fajnie by było dookoła tego jeziorka zasadzić trzcinę. Trzcinę w sumie. Fajnie to wygląda, tylko szkoda, że z tego jeziorka nie ma jakiegoś, wiecie, wpływu gdzieś dalej, tylko no jest takie zamknięte. Może tam gdzieś zrobimy jakiś kanał, którym będziemy mogli przepłynąć do jakiegoś jeziora. To by spoko może wyglądało. Nie mam pojęcia. Trzeba to obmyśleć. Dobra, wydaje mi się, że to już jest miejsce takie idealne, że dalej nie chcemy tego budować. Zrobimy sobie tutaj na początku trzy kratki w bok w każdą stronę i będziemy musieli się skopać w dół, dlatego że my nie chcemy takiego słupka na środku. Chcemy po prostu, żeby stąd spływała woda i żeby było zejść. Dobra, więc wodę wylejemy sobie tutaj, to będzie dobre miejsce. Niech ona sobie spływa. My za ten czas sobie zejdziemy tędy i po prostu skopiemy to. Później ta woda będzie leciała gdzieś na środku. Możliwe, że zrobimy jakiś inny sposób transportu do góry, chociaż nie za bardzo wiem, jaki mo- inny może być. Schodów na pewno nie będziemy chcieli zrobić. Będziemy mogli zrobić niby, hmm, niby taką windę wodną, tylko że ona musi być obudowana. To też nie chcemy tego robić, bo to będzie dosyć brzydko wyglądać, chyba żebyśmy ze szkła to zrobili. No nie wiem, ciężka sprawa z tym. Tutaj ta woda się nam rozlała, więc psuje nam trochę design. Ale spoko, zaraz to załatwimy. Patrzcie, wystarczy, że postawimy tutaj bloczki i będzie po problemie. Ok, na pewno będzie nam potrzebne mnóstwo drewna, żeby to wybudować. W tym odcinku tego nie dokończymy, po prostu zaczniemy projekt. Dobra, dajmy sobie render distance na siedem, bo jednak troszeczkę czuję mniej F P S tutaj na dole. Dobra, wiecie co? Zrobiłem sobie kilka skrzynek. Myślałem, że tak dwie podwójne. Postawimy je sobie tutaj na dole i będziemy tutaj zbierać materiały, które będą nam potrzebne na budowę tej naszej farmy. Dobra, na pewno drewno będzie nam potrzebne, to ja się biorę za cinanie go. Dobra, wiecie co? Mam pewien plan, jak usprawnić nasze tutaj działanie, tylko będziemy potrzebowali kości. Być może część z was już się domyśla, co będziemy chcieli zrobić. Dobra, wydaje mi się, że to będzie lepszy sposób na zbieranie tego drewna, aczkolwiek no nie jestem pewien. Mam nadzieję, że jeżeli wybuduję taką platformę, to to mi dirta nie zamieni w takiego czarnego. Czasami tak się, w sensie zawsze się tak dzieje, jeżeli się robi to drzewo, to dookoła dirt zamienia się w taki ciemny, więc być może jeżeli zrobię to na takiej platformie, to to powstrzyma lekko, ale zobaczymy. Okej, i mam takie duże drewno.
Oczywiście tutaj zrobił się ten taki dziwny dirt, ale no zignorujmy to po prostu. Postawmy tutaj kobla, on się raczej nie powinien rozprzestrzenić. No i możemy sobie teraz ściąć takie drewno. I mieliśmy czterdzieści cztery drewna, a jak zetniemy to, to będziemy mieli... No i po ścięciu tego drzewa mamy staki pięćdziesiąt osiem, czyli około staki dziesięć jesteśmy na plus. Wydaje mi się, że to jest troszeczkę szybszy sposób na kopanie tego drewna. Przy czym no tutaj potrzebujemy te bone meale, czyli musimy pójść w nocy polować na szkielety. Bez tego może być trochę ciężko. Ścinając te drzewa tutaj w okolicy popsułem to troszeczkę z góry z drzewa. Widać, że ta okolica jest troszeczkę rozwalona, słabo wygląda, no ale cóż, myślę, że później to sobie odsadzimy. A póki co najważniejsza jest nasza budowla u góry, więc potrzebujemy po prostu jak najwięcej drewna, żeby cokolwiek tutaj wybudować. Będzie nam potrzebny jeszcze dirt. Ja myślę, że będziemy sobie zbierać te materiały. Tutaj jeśli chodzi o drewno, to pokazałem wam, jak będę je zbierał, a jeśli chodzi o dirta, no to mam pewien pomysł, co powinniśmy zrobić. Wow, tutaj są kozy. W ogóle nawet nie wiedziałem, że takiego moba do Minecrafta dodali. A ja jestem trochę zdziwiony. Myślicie, że z kozami można coś robić, czy jeżeli ja się... Mm, myślałem, że zaczną mnie bić, jeżeli się uderzy. Z rogami mogłyby coś robić. Ciekawe, czy można po nimi jeździć, ale raczej to działa bardziej jak owce, ale fajnie by było hodować kozy. Ogólnie wbiłem tutaj, bo stwierdziłem, że to będzie idealne miejsce, żeby kopać dirta, ale wydaje mi się, że jednak nie, a trochę dirta nam będzie potrzebne, bo będziemy musieli wypełnić całą platformę u góry w powietrzu. Póki co w tym odcinku to by było na tyle. W następnym odcinku będziemy budować sobie z drewna tą naszą platformę, taki jakby ala domek w powietrzu. I później będziemy w następnych odcinkach wypełniać to dirtem, tylko w następnym odcinku już nie będę miał tego dirta nakopanego, tylko na początku wybudujemy sobie w ogóle, jak to powinno wyglądać. Tamten odcinek pewnie zajmie mi dość sporo czasu, dlatego poza odcinkiem sobie nakopię drewna, no i po prostu później wezmę się za budowę. No i cały następny odcinek będzie polegać na budowaniu, w sensie no pokażę wam etapy powstawania tej jakby budowli, mm, ale nie dokończymy jej, bo tak jak wspominałem, na pewno braknie nam dirta do dokończenia tej budowli. No i co? Dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i cześć!